W tym filmie pokażę wam wielką niszczarkę samochodów. Akurat ten się tak dobrze nie zniszczył, ale za to mam młot, którym mogę zniszczyć ten samochód. Więc w tym filmie zobaczę, do czego ta niszczarka jest zdolna. O, i teraz odpadł. Na pewno jest trochę zbyt lekka, ponieważ tamten samochód bez problemu ją trochę przestawił. Trochę przeciągnął. Ojej, ale został ten samochód wystrzelony. Tym się bardzo dziwnie jeździ. Spróbujmy tutaj skręcić. Ten pojazd też trochę słabo skręca. To nic nie waży. Teraz tak długo ten samochód się ślizgał i młotkiem tego. To bardzo jest mocne. Kliknijmy tutaj na sztuczną inteligencję oraz goń mnie. Zobaczmy, co się teraz stanie. Wszyscy we mnie wjeżdżają. Ale nie wydaje mi się, że będzie jakiś problem z wydostaniem się. O, ten samochód na mnie utknął. O, idealnie. Jak na razie ta niszczarka się nie niszczy. Ten samochód wjeżdżają i wjeżdżają, i nic się nie dzieje. Ta część z przodu, co się kręci, trochę słabo działa, bo bardzo łatwo utyka. Na szczęście można zmienić, w którą stronę się ma kręcić, dzięki czemu łatwiej jest usunąć samochody lub inne części, które się do niej przyczepiły. Ja teraz jadę do tyłu i ten jeden samochód mnie zatrzymał. To naprawdę chyba nic nie waży, muszę to zważyć. No, teraz hamuję. To w ogóle nie zwalnia. Tutaj kowet we mnie wjechał. Spróbujmy tutaj wjechać. Koła są w miarę szeroko, więc nie wiem, czy się zmieści. Ojej, coś we mnie wjechało od tyłu. O, akurat się udało. I to waży 8 ton. No jest to sporo, ale coś mi się wydaje, że mogłoby to ważyć trochę więcej, bo tak łatwo inne samochody to popychają i nawet zatrzymują. Więc mam tutaj kilka pojazdów, które chętnie przetestuję i zniszczę tą zniszczarką. Pierwszym z nich będzie autobus, więc zacznijmy od przodu. Autobus się po prostu zatrzymał. Trochę słabo. Jakbym odwrócił w drugą stronę, to też się blokuje bardzo szybko. Więc od tego chyba jest młotek. I ten autobus jakoś albo jest bardzo twardy, albo ten młotek jest słaby trochę. Mogło to być sporo mocniejsze i cięższe, moim zdaniem. Myślałem, że będzie to trochę lepsze. Więc tak wygląda autobus. Naprawdę bardzo zniszczony. Więc weźmy teraz tę ciężarówkę. To się po prostu zatrzymało. Tak, to powinno być mocniejsze. Sam fakt, że ciężarówka się nie wygina na pół, oznacza, że jest to zbyt słabe. Chyba nie mam tutaj możliwości wymiany części. No nie, niestety. Może ten baniak będzie ciekawszy? No, tylko lekko się wygiął. Nic specjalnego. Zacznijmy od skrzydła w tym samolocie. I to skrzydło się nie chce zniszczyć.
Tak, to nic nie robi. Teraz tutaj samolot. Tutaj chyba akurat samolot wygrał, czego się naprawdę nie spodziewałem. Zobaczmy jeszcze, jak daleko skoczę na mapie Car Jump Arena 2023. Jadę już 200 km na godzinę, 250. Skaczę. 300, chyba 30 metrów było. I spróbujmy wyhamować. Tak, w to wjechałem, ale... O, koło się zepsuło. Wow, nie wiedziałem, że w tym cokolwiek się może zepsuć, ale jedzie. Jestem też na mapie Crash Hard 2.0. Zobaczymy, jak się tutaj uda. Da się kamerę zmieniać. Fajnie, jest tylko jedna inna kamera. Tutaj poszło wszystko dobrze. Ojeju. Łatwo stracić kontrolę. Nie wiem, czy mi się uda wycelować na tą skocznię. Skaczę. O, udało się. Tutaj uderzyłem. Koła się zniszczyły. Tam odpadły nawet. I niestety już nie jedzie. Mogę to spróbować jeszcze raz. I ten pojazd bardzo traci stabilność, jak jadę szybciej. Więc skaczę. A przeleciałem całość. O! Młot odpadł. Nie wiedziałem, że to jest możliwe. O, i ta kręcąca część też odpadła. Wykręćmy. I to nadal jedzie. Tak średnio jedzie, ale może uda się tutaj skoczyć. Tak. Skaczę. I się nie udało i koło odpadło. Jakoś to jedzie. Już niestety nie skręcę, ale jedzie. Jeszcze spróbuję tutaj na teście zawieszenia. Na pewno dobrze to nie pójdzie. Na pewno stracę kontrolę nad pojazdem w miarę szybko. Ojeju, no właśnie. Nie, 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 uważaj, nie. Dobra, tamte przeszkody mi trochę pomogły. Ale tutaj się wszystko niszczy. Koła podpadały, oprócz tylniego. To naprawdę bardzo źle jedzie, jak jedzie szybko. Próbowałem jechać wolno oraz równo, ale nadal wszystko podpadało. Chyba jest to pierwszy pojazd, który nie przeszedł akurat tej części tego toru. Ale za to może przejdzie ten tor. Wątpię w to, ale muszę to spróbować. Tutaj skaczę w miarę dobrze. Tutaj nie wiem, czy nie utknie przypadkiem. No, bardzo zwolnił. Tak, jest chyba trochę zbyt niski. No niestety, tego już nie przejdzie. Ale za to może uda się przeskoczyć przez ten most. Albo, no nie wiem, jedzie tylko 80 km na godzinę. Przy takiej prędkości da się sterować tym czymś, więc choć to jest na plus. No jadąc 83 km na godzinę na pewno tutaj nie przeskoczę. I skoczymy. O, ledwo co przeskoczyłem tą pierwszą część mostu. Spadamy. Koła się zniszczyły. Czy tutaj spadnę? No, to się bardzo odbija. Nawet się kamera zmieniła. I to się zdeformowało. Wow. Nie wiedziałem, że to było możliwe. Tak, niestety już nigdzie to nie pojedzie. Chociaż tylne koła się kręcą. Więc jeżeli ten film wam się spodobał, to kliknijcie na ten, który wam się teraz pokazuje na ekranie. A od tego prostego zakrętu w lewo się nie udaje przejść. Dziękuję wam bardzo za oglądanie. Cześć!